Halo, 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 widać mnie? Halo, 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 próba mikrofonu. Mikrofon czy działa, czy czy agresji, no nie wiesz, Szymon, sprawdź. No i do mi chuj, spacerek. Tu zobaczcie, jest nasze pożywienie, które się teraz aktualnie tuczy. Mm. Aaaa, krzyczysz na mnie, suko, i nie możesz wejść do wody. Fuck! Kurwy! Tylko głowę chcę twoją, nic więcej. Patrzcie to, utopiłem deskę. Utopiłem, kurwa, deskę. Bóg nie umie, ja potrafię. Nie, nie! Kurwy! Lizardy, kici, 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 kici. Lizardy, kici, kici, kici. Niach, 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 niach! Szmaty! Jakie ma pazury pierdolony! Prawie jak Wolverine, tylko że na nodze. Ilu was, kurwa! Jezus Boże, jak boli! Co to kurwa było? Tam to już nie idę, no widzieliście kurwa z ośmiu mnie goniło, albo z dwunastu. W porywach do trzydziestu sześciu, no nie doliczyłem, bo uciekałem i machałem siekierą, da. O szmato, jakie to szybkie, siad mi rob! Odejdź, bo ja wykurwię! Ja was pierdolę. Płynę na wyspę, już mnie kurwa tu nie ma, w dupie was mam, płynę na wyspę, już mnie kurwa nie ma, se możecie zjeść, ale wasze matki, już mnie kurwa nie ma, nie ma mnie i chuj, pierdolę, nie i chuj, boję się. O tu kurwa ręka była, ty jesteś kurwą, to zając był, nie denerwuj mnie, tak nie rób mi, pojebany debilu, przyszedł kurwa pierdolony Janusz, zdenerwował mnie mocno. No teraz to jestem posrany, no czekałem tyle dni, a tu kurwa rodzinami kurwa na wycieczkę do mnie przyszli. Tam są kurwa, no i są pojebani, no idźcie sobie stąd, zostawcie mnie w spokoju, przecież ja się boję kurwa. Nikt tego nie rozumie, że się boję kurwa. Nie wiem kurwa, żadnej nie widzę. O fuck, o fuck, idą kurwy! Ja dzisiaj kurwa kwadratową kupę zrobię, naprawdę. Tak jestem kurwa zestresowany. Tak mi ręce chodzą, tak. Gdzie jest ten pierdolony statek? Bo już... Powiedzieliście, że tu jest za tą górką, kogo nie ma! Ja mu zaufałem! Dobra.
Szmato! Co to kurwa było? Fuck, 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 fuck. Dobra. To jest czas, w którym trzeba przestać panikować. Jak mnie teraz zaatakują, nie? Będę krzyczał, płakał i się pożygam z nerwów. Wow! Myślałem, że ktoś mi pizgo z siekierę, ja schowałem zapalniczkę. Szymon! Sosna wierzba, aka jarzębina. Ej, a ty jakiś kurwa za bardzo ofensywny nie jesteś po matce? Na co ty? Ty żeś mi- on mi coś wybudował przed chałupą! Ja tego nie zamawiałem, jak fakturę mi przyślą? Oni tam mają tego swojego Jezusa. Czarnego. Podobno rapuje na mszy. Fajnie jest, bo... Fajne uczucie to jest, bo jak się robi ciemno i wiem, że coś się będzie działo, to mi się jaja ten tak marszczą bardzo. Naprawdę. Jakby się tak trochę do brzucha chowały. No. Czuję normalnie, że worek mi się tak skurcza. Mi się tak wydaje, że jak jedna się zapali, to ten chłop jej, on chce ją ugasić, też się zapalo, a ten trzeci nie wie co zrobić, to się kładzie na nich i umierają w trójkę. Tak mi się wydaje, że to tak wygląda. Nie. Nie idę do domu, zanim tego drzewa nie jebnę. Kurwa, idę do domu i to jeszcze szybciej niż myślałem, kurwa, leć Szymon, leć, leć niczym ptak, niczym gołąb, leć, są za twoimi plecami, czuję ich, śmierdzi im z mordy, czuję to. Będę tańczył, może się przestraszę. No, mówię, że zadziała. Kurwa, ile miał nóg ten idiota, którego zabiłem? Już chyba trzecią wyniosłem. Chyba że to jest penis jego taki wielki. Luj idzie z anteną, kurwa, jak ten na pogrzebie, kurwa, idzie i e, radio. Chciał być D J-em, został anteną, pogrzeb-, głośnikiem pogrzebowym. Kurwa, szczerze po pierwszym odcinku nie będę was kłamał, sikałem na siedząco, nie? Będę uda-, na, napnę klatę, może żeby było, że, że bardziej ofensywnie. Ja pawie tak robią, jak mają się pizgać. Patrz tak jak spadła, wyjebała się, biegła i się wykurwiła o kamień. Ja umiem tańczyć. No, boisz się mojego tańca? A myślisz, że zaraz pioruny przyjdą? Oho, ja jestem pierdolonym szamanem.
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
Rzuciłeś się ogniem i się ujebałeś? Ty to też jesteś talent. dziewięćdziesiąty trzeci level w Metinie, ty kurwo. Jeb! Szmato!
I believe I can fly.
Tam jest osiemdziesięcioczterogłowy, ośmionogi, czternastoręki potwór, który nie ma pleców, kurwa, i ma siedem kolan, kurwa, naprawdę jest, kurwa, straszny. To żyjemy. Spodziewałby się ktoś? O, kolega się o ciebie podpali?
Jesteście kurwa głupsi niż ustawa przewiduje. Halo, halo? Chyba mnie mutanty po ryju walą. Teraz tak, czy jakaś pielgrzymka z Lichenia nie idzie tędy? O wy kurwy, ale ci napierdolę, ty jebany. Chodź tu kurwa, śmietniku pierdolony. Podniosę te końsy, muszę sobie później piłkarza kupić w fifie. Tu zapraszam na me włości, połamię wam kurwy kości. Jeden co do mnie podszedł i się uśmiechnął, to mówię, ja pierdolę, ale masz kurwa przeciąg w mordzie człowieku. Mówię, weź kurwa nie dmuchaj, bo zaraz mi... Te... Jak to się nazywa? Mur rozjebiesz kurwa, nie? Mówię, tajfuny w chuj. Co coś mówił, to taki przeciąg, mówię, ja pierdolę, przymknij okno przy ósemce, mówię, nie? Aj ty gadzino! Spójrz na misia, jak ci z siekiery dziś mocno przyjebie. Odbiję ci je gęsią! Wpadnij do wody! Mario kurwa by szedł czołem i, i haczył o niebo na przykład. No bo ma takie wielkie czoło. Na jego czole? Nie wiem, czy kojarzycie Maria, czy nie. On ma tam kurwa, nie wiem, z pięć tysięcy widzów, sześć. On tam z nami na tym spiku siedzi, na pompa speak. On ma tak wielkie czoło, nie? Że Mojżesz kiedyś kurwa naprawdę wyjebał na jego czole próbne dziesięć przykazań. Takie ma kurwa czoło jebitne. Na jego czole byś mógł zrobić kurwa plantację marihuany dla całego kraju. O, cześć! Nie mam cukru! Do wa... Do Walencioka idź! Na samoloty Mieszko cztery domy dali. Ej, ale mi kurwa płota nie bij może, tak? Od kogo ty jesteś, ty kurwa głupi idioto pojebany? Wow. Odejdźcie stąd. A dzisiaj do dewelopera napiszę, że jest idiotą. I że matka mu się puszcza. Z kanibalami. Tak on kurwa napisze. Napiszę mu, że jego starym był pijany rekin, kurwa. E, z kanibalami miałem układy, chodziłem do nich na karaoke. Wszystko kurwa, przychodzili, krzyczeli na mnie. Śpiewaliśmy razem. Niektórzy nawet z siekierą w plecach wychodzili. Było cudownie, tak? Było super. I powiedział, że czułem się jak w domu. Aha, z burzą żeś przyszedł. To widzę, że macie jakieś u Zeusa wtyki. Sorry, że się tak rozglądam dziwnie. Ale w głębi duszy jestem tak zesrany, że sobie nawet nie wyobrażacie. Jakby teraz mi któryś wyleciał, to rzodzizna z dupy pójdzie tak, że to jest koniec. Plecy będę miał osrane i kawałek ściany.
Oh, God.
Ew, Grandpa, you sharted.
Oh. I'm so sorry. Are you? Oh, my. Oh, my God. I'm sorry, ladies. Don't, don't look back there. I'm so sorry.
We're going back.
Nie jedzcie grzybów. No takie dzikie to nawet nie wiem, czy by szatan ze Stalinem chcieli ruchać. No przecież zobaczcie, jakie to jest kurwa pojebane. Przecież mój koleś się trzęsie jak Żyd na gównie, nie? Widzieliście teraz jego łapę? Tak. Dobrze mi się wydaje. Ty kurwy szukałem przez cztery godziny. Tu było fajne miejsce na rozbudowanie się, ale jak oni tu biegną. Robale mnie zaatakował. Nie dość, że mnie atakują kurwa kanibale, to jeszcze robale. Fajną muzyka, fajną, fajną młodzieżową taką. A czekajcie, to tu nic nie ma. A!
Kurwa!
Lulojad mnie zjadł. Wiecie, że w tej wodzie stał Jan Chrzciciel i ludzi chrzcił? To było tu na tej wyspie. No, tak było. A potem przyszedł Judasz i ten. I nasikał do tej wody. Sikacie teraz w trakcie walki? Jakieś kurwa zboczenie po rodzicach? Nie pamiętam, czy to była kobieta, czy facet. Ale loda może zrobić.
Z wami konia mordo.
Bez zębów nawet jeszcze lepiej.
Dziwko chuja głos się wije.
O luju!
Z wami konia ryjem, kiedy wódki się napije. Pij, pij, potem bije. Jesteś moją kurwą, a więc trzymam cię za szyję.
Dobrze, drogi widzu. O, już jest czas, żeby się pożegnać. Kłaniam się nisko aż po same kule, ofensywna fapka w górę. E, mam nadzieję, że się podobało bało i zawsze możesz udostępnić moją pracę. Im więcej udostępnisz, tym więcej będzie lajków i tym więcej komentarzy i tym szybciej się pojawi nowy odcinek. Ja w tym momencie kłaniam się nisko jeszcze raz, aż po same kule i zostaw łapkę czule. Jebać fubusować.